Są takie rozwiązania inżynierskie, które usprawniają ruch. To znaczy nieco musimy się pokręcić, pozmieniać pasy ruchu, ale wydzielenie pasów dla komunikacji miejskiej spowodowało niewątpliwie polepszenie sytuacji pasażerów w olbrzymiej ilości i liczby tych ludzi, którzy korzystają z transportu zbiorowego. Pewno na początku też o takie rozwiązania jak wysepki najpierw budziły pewne zastrzeżenia, że nie ma jazdy na wprost, że trzeba kręcić, że powoduje to zamieszanie. Proszę Państwa, kierownica jest po to, żeby nią kręcić, a popatrzcie, autobus sobie pojechał. Także mm, e, myślę, że rozwiązania te, które na początku często e, budzą dużo kontrowersji, zresztą każdy ma swoje wizje, okazuje się, że potem w praktyce są rozwiązaniami usprawniającymi ruch, czy robiącymi go ten ruch bardziej przyjaznym dla wszystkich uczestników ruchu drogowego. Proszę pamiętać, że uczestnikami ruchu drogowego są wszyscy, nawet ten idący przez przejście, ale się dość dobrze narozglądał. Także uczestnikiem ruchu drogowego jest i rowerzysta, i hulajnogowiec, i ten jadący autobusem, i ten przechodzień. Wszyscy są. Buspas, bardzo wygodny przejazd dla autobusów. Nasuwa się takie skojarzenie, że buspas to nie jest szybki pas. Jeżeli na alejach Trzech Wieszczów w, tej, w tym fragmencie e, przed mostem Dębnickim obowiązuje prędkość pięćdziesiąt, to na buspasie też, panowie taksówkarze, pięćdziesiąt na godzinę. No, linie ciągłe buspasa nie zwalniają was yy, z przepisu nieprzekraczania tej linii. Ja wiem, że pracujecie, ja wiem, że wykonujecie swój zawód, od tej szybkości zależy wasz zarobek, często presja pasażera, ale mimo wszystko proszę pamiętać, że korzystacie z udogodnienia, które miasto wymyśliło dla was, dopuściło was na pas przeznaczony dla publicznego transportu, ale nie zwolniło was ani z przepisów ruchu drogowego, ani z kultury poruszania się po tym buspasie.